Yo, what the shit, piece of... To działa, to istnieje, tak, istnieje. No. Pojebane, co wariaty. Teraz pato. O. Cyk. Normal, normalnie. Nie ma nawet P V E jeszcze. O G! O G! Pato. Wow! I wszyscy są biedni. Komunizm. Komunizm. Panuje. <laughs> Wszyscy mają jeden koła. Są tylko wyjątkowi ludzie, którzy mają więcej. To jest klasa robotnicza. Rząd robotniczy rządzi. Stalinizm. Jest tak, taki odlot, nie? I jeszcze tu są mody, które się pojawiają. Przed chwilą tutaj koleżka <laughs> dostał warna za wyzywanie ludzi. <laughs> Ja pierdolę. To jest niesamowite, jak ta gra działa jeszcze, nie? Jakiś gość to tam w Blenderze robił. <laughs> I teraz to można grać, ty. Nie no, tak szczerze, crazy, crazy shit. <laughs> Yo! Ej, będzie na W L? Nie, nie będzie. I dobrze. Dobra. Pato. Aj! Zaraz jakiegoś znajdziemy. Proszę. Szybko. Mm, kłódka. Cyk, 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 cyk. Cyk. Ale jestem upośledzony w moment. Dobra. No i elegancko. Trzy literówka zajęta. Ej!
<laughs> I pato. Sklep, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk. No i takie dwie siaty to są właśnie większość majątków takich ludzi upośledzonych z tej gierki. Pozdro. Ej, co jest? A, bo spacją się bije, dobra, zapomniałem. Że tu się strzał z A W A S D chodzi. Eee, a co ty już jeszcze robi? O właśnie, pokażę wam coś. Cyk, cyk. Tu są takie kłeściki, nie? No właśnie. O, jak zwykle dopracowane. Bomba! Ale to jeszcze dojebane. Ej, parkour! Shit. A, to jest training grounds. Okej, okej, sorry. Kurwa! Kurwa, złapali mnie. Tato. Aj! Kurde! I gdzie teraz? A! A! Kurwa, co z... No dobra. No, co ja robię? O! Kur... Kurwa. Ej, dobre. Ja mam autyzm? Ajajaj. Dobra, jestem jakiś kurwa zjebany. <laughs> Chyba jo. To tak szczerze mocne gówno odpierdalam. Yes! Boom, boom! Psz, psz, psz. Prr, prr, petwajni. Dobra, coś tu jeszcze jest? Yes! Największy skamer. Let's go.
Mm. Tak, jakby takie itemki jeszcze były w grze. Pixel Station światem tygodnia. What? Jak tam na to zejść? Fishing. Wow. Ale jajca. A co tu jest? Aha. No to, to, to Pixel Station wygląda, jakby to jakiś autysta budował, tak szczerze. Nie no, ale bloki ładne są. Były takie w ogóle w tych takich zwykłych? Chyba nie. To the Space Launch. Okej. Darmowy sprzęt! Dalej są za darmo. Okej. Babel dalej to samo, ale ten też. Mm, hmm, hmm. Sztos, tak szczerze, sztos. Co chcę? Zaczepka. Nie. Nawet jakbym miał, z, ruska, z ruskami się nie zadaje. No i co? Coś tu jeszcze jest w ogóle w tej gierce? Jest jakiś salon. O, gdzie to? Jezus, z podłogą świat mieć. Ej, jak? Co jest? To jest jakieś bogate. Nawet gempauczy lecą. Rozwalam to. Rozwalam. Ale te trzy literówki to ja sobie będę musiał pozajmować, nie? To będę miał, będę bogaty w przyszłości. To jest tak zwana inwestycja. Dobra. To jest tak zwana inwestycja. No i co, no <laughs> kurwa. To chyba tyle, nie? Najlepiej oceniane światy. Wszystko działa, cyk. Nie no, myślę, że spoko. A tu jest coś na YouTube? No a to jest stare. <laughs> Ale morda. <laughs> Ale mordę ma ziomek. No dobra, to tyle. Chyba. No, szybkie, szybki, szybki odcinek. Nara wariaty.